Teraz wiem, że teraz dni są takie nocą. Teraz mogę tylko wracać każdą nocą. Tam, gdzie jesteś jak, nie pytaj mnie to o to. Tam, gdzie jesteś jak. I do ciebie tylko wracać tylko każdą nocą. Że tylko te łzy ususzyły dni. Ty, ty, ty wiem tylko, że wiem, że ty są po to. Ja dla ciebie tylko wracam każdą nocą. Idź tam, zawsze tam, gdzie ty. By do ciebie tylko wracać każdą złotą nocą. Tam, gdzie ja i ty. O, dziękuję.